Siemanko, z tej strony Kuba dwa tysiące dwadzieścia i dzisiaj, jak widzicie, będziemy nagrywać y, grę Crafting and Building i będziemy robić z moim bratem. Dzisiaj jest mój brat.
Siema.
Dobra, i będziemy robić konkurs, kto najlepiej, jak, kto na, zbuduje najlepszy domek. Yy, no, kto po prostu zbuduje najlepszy domek. Okej, także przechodzimy już do gry. Każdy buduje swój domek. Jak już powie koniec, to koniec i nie ma.
Bye bye.
Dobra, mój brat już tam buduje.
Muszę sobie więcej bloków dać. I też trochę tego, pyk, pyk.
Okej, spoko. I napiszcie w komentarzu, jaki domek wam się najbardziej podoba.
I suba.
Również zostawicie subika z dzwoneczkiem i łapencję w górę. Dobra, że już tu sobie budujemy.
Kurde.
To o czym było tak pogadamy, Macio?
No nie wiem.
Okej. Okay. Dam wam link w opisie. Wpiszę wam link w opisie, jak ta, ta, ta gra się nazywa. Jakby co, jakby co, to macie ją y, darmowo w...
Lajki.
Kurde, ktoś mi dzwoni. To macie ją darmowo, można ją pobrać w Google Play. W sklepie Play po prostu.
To nie jest tak jak Minecraft.
Źle powiedziałem. No, to jest jak Minecraft, tylko że nie ma jedzenia i tyle. Znaczy jest jedzenie, ale nie ma takiego jak w Minecrafcie.
Nika.
To niby jest Minecraft, ale mini podróba. No to wiecie, jak są podróbki, ale to akurat jest naprawdę... Mm, mi się wydaje, że to jest lepsze niż Minecraft. Po prostu to jest normalnie...
No bo to jest niepłatne. I są...
To jest w ogóle niepłatne i normalnie to jest takie same, no to wiecie.
Ale mo... Ale to jest głupie trochę, bo tu nie ma modów do tego.
Okej.
Dobra, trzeba oszukać.
Dobra. Mój brat już ma takie, za chwilę tam zobaczymy, jakie tam ma ładny, no.
Ja na dachu skakam.
Napiszcie w komentarzu albo napiszcie, że albo jest lepszy domek Kuby, Kuby, albo lepszy domek Maćka, no.
Kuba, jak ja tu...
Ten te już ma to fajnie ustrojo, ustrojone, fajnie, tak, kurde.
Chyba Steve'a. Ale jak ja to mam zrobić? Muszę oszukać.
Pę! A czekaj, jak ja się nazywam w ogóle? <laughs> Jak ja się nazywam, Macio? Sprawdź, jak się, jak, jak się, jak się nazywam?
Kuba.
Serio?
No?
Poka.
Gdzie jesteś?
Tu jestem z tyłu.
Kuba.
Aha, faktycznie. <laughs> Cześć. Dobra, była mała przerwa, bo tata tu do mnie przyszedł i pytał się, ile z internetu zużyliśmy, ale to nieważne. Buduję teraz y, dach. Kurde, tylko że trochę będzie problem, no ale okej.
No ja to muszę, musiałem oszukać. No sorry.
No, Macio tam pierwszy to zrobił, bo on już trochę wcześniej zaczął budować.
No, no. No bo ja lepiej bud- buduję.
No. O, już mi się kreski robią, czyli...
Kurde.
Okej.
Ile jeszcze czasu zostało?
A nie, to nie jest na czas. To lepszy. Jak powiemy koniec. Znaczy ja jeszcze nie mam koniec, no nie, bo ja dopiero buduję.
<clears throat> Sorry.
No ty.
Co?
Ja pierniczę, no.
Pokaż ile się... What the...
Czemu ty, czemu ty masz na kreatywnym?
No bo jak ja to mam zrobić?
A co?
Ja to lubię. No dach.
O ty kurde, daj mi też na kreatywnym dach. Też chcę dach na kreatywie zrobić.
No nie!
No czemu?
Ale to mój świat! Nie twój.
Ale pasie jak on oszukiwał, pasie jak se lata, co za... Ja muszę wszystko na przetrwaniu robić. Dobra, na razie będzie pauza, jak będę kończył yy, dach, to potem będzie dalej.
No, ja daję już na surwa.
Okej, jesteśmy już. I teraz będę sobie urządzał. Ogólnie tu zrobiłem tak, na górze. Taki jakby strych mały. No, ma mm, brata dom się tak prezentuje, mój tak, no wiem, trochę nubski. Ale okej. Cyk, skrzynki jeszcze.
Ja sobie już książkę czytam.
Okej.
Ej, ej, ja piszę książkę, że taki ładny dom. Ej, kurczak!
On kurczaka zabił. Dobra. Cyk, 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 cyk.
O fuj, mam zatrucie!
Dobra, craftingi tu damy.
Pierdoły.
Raz, dwa, trzy piecyki.
Ale sobie czytam tę książkę. <laughs>
A te mi tu łazi. Damy jeszcze, nie wiem, skrzynki.
To co ja ci zrobiłem. <laughs>
Cyk, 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 cyk. Co? Nie rób tak. No nawet fajnie mi zrobiłeś. A tu mi jeszcze zrób na tym. Bo to jest pochodnia.
Wow, to bolało, gościu.
<laughs>
Ale tylko... Kurde.
Suń się.
Ej, patrz, jeszcze co tak zrobimy. Pyk.
Co? Nie, nie, nie. A w sumie, w sumie to dobra. Czekaj, ja tu jeszcze dam tak. Nie, reklama. Dobra, jestem.
Ja sobie książkę czytam.
Teraz jeszcze na górze zrobimy.
No co tu będziemy robić? O!
No, robimy konkurs, Macio, no. Kto lepszy domek zbuduje?
No raczej ja.
No ty, no wiadomo, ja nie umiem tak budować.
Jeszcze komin.
Okej. Cyk. Damy pochodnie.
Jeszcze tu piesek mi siedzi.
Okej, ja...
Fajny.
Hmm.
Masz gotowy?
Powiem, że... Czekaj, ja jeszcze może nie mam...
Kurczok, jej!
Ej.
Sobie tu kurczaki zabiją.
No. Okej. Mój domek jest gotowy.
I mój też.
I za chwilę pokażę wam prezentację dwóch domków.
<laughs> Pyk, pyk, pyk.
Pyk.
Mój domek ogólnie prezentuje się tak. Tu jeszcze zapomniałem dorobić, ale okej. Tak się prezentuje, a mojego brata się prezentuje tak. Napiszcie w komentarzach, który domek jest lepszy. Jedynka czy dwójka? Kuby to jest jedy, o, nawet piesio. Mojego, mojego brata się tak. Kuby to jest jedynka, a mojego brata...
A Steve'a?
Cicho, mojego brata jest druga. Yy, numer dwa.
O, piesiu.
Tu ma tak się prezentuje, tak wszystko ładnie. Tu jeszcze ma wejście na górę, ale tu już nic nie ma.
A na górze już nie ma. A tu już nic nie ma. Tu mam swoje biurko.
Okej, co tu ma w skrzynce? Nic nie ma, okej.
Nic.
No to co? Nie zapomnijcie kliknąć subika z dzwoneczkiem oraz łapki w górę. Żegnam was, cześć, no i pa.